Witam ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić pyszny deser włoski. Deser z włoskich biszkoptów. Na pewno znacie, o nazwie tiramisu. Tak wygląda. Deser jest wspaniały, naprawdę. Przepyszny. Bardzo delikatny. Jak zrobić? Zapraszam do oglądania filmu. I ten przepyszny deser zaczniemy od przygotowania kawy. Tutaj mam bardzo mocną kawę, yy, zimną, do której dodam likier z migdałów oraz likier z, yy, o smaku yy, pomarańczowym. Nazwy tych likierów yy, podam Wam w przepisie. Wszystko mieszam i odstawiam. A teraz przygotuję krem do tiramisu. Tutaj mam pasteryzowane żółtka. Do żółtek dodam cukier puder. Składniki te ubiję na puszystą masę. Robię to w ten sposób. I masa jest już gotowa. Do składników tych dodam teraz y, mascarpone. I mascarpone z kremem mieszam dokładnie. I masa jest już gotowa. A teraz ubiję śmietanę. Tutaj mam śmietanę kremówkę, z której e, zrobię teraz bitą śmietanę. Robię to w ten sposób.
I śmietana jest już gotowa. Tutaj mam krem i teraz będę dodawać bitą śmietanę do kremu. Robię to delikatnie, pomału. Robię to w ten sposób. I delikatnie mieszam. I jak widzicie, krem jest bardzo puszysty, bardzo delikatny. I tak właśnie ma wyglądać. Tutaj, jak widzicie, mam biszkopty, które użyję do naszego deseru. A teraz będziemy składać wszystkie składniki razem. Czyli będę moczyć biszkopty w kawie i układać w pojemniku. Robię to w ten sposób. I tak przygotowane biszkopty pokrywam masą. Robię to w ten sposób. I ponownie e, nakładam warstwę z e, biszkoptami. I ponownie przykrywam e, biszkopty kremem.
I tak przygotowany deser e, przykrywam przykrywką i odstawiam do lodówki. Tiramisu e, całą noc stało w lodówce i teraz zobaczymy, jak wygląda e, po wyjęciu z lodówki. Tak wygląda. Teraz posypię e, tiramisu e, kakałem. Oczywiście kakao w proszku. Tutaj mam sitko z kakałem i posypuję to w ten sposób. I tak wygląda tiramisu po przystrojeniu kakałem. I teraz zobaczymy, jak wygląda w środku po przekrojeniu. I tak wygląda tiramisu w środku. Deser jest wspaniały, naprawdę. Przepyszny. Bardzo delikatny. A ja już się z Wami dzisiaj żegnam. Z góry serdecznie dziękuję za subskrybowanie mojego kanału i za łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku.